Witajcie, mam dzisiaj pytanie z Facebooka. Dlaczego osoba uzależniona izoluje się od ludzi, od partnerki? Dlaczego nie chce kontaktu, nie odbiera telefonów, milczy, nie odpisuje na wiadomości? Dlaczego, dlaczego, dlaczego? Ja go tak kocham, ja będę walczyć o niego, bo, bo tylko dzięki mnie on jeszcze jakoś będzie funkcjonował, bo, bo tylko ja mogę mu zapewnić wszystko, co on potrzebuje, bo, bo gdyby nie ja, to on by dawno, bo, bo ja mu pomogę, bo ja będę się biła o niego, bo ja zadzwonię do szefa, jak on się zajebie, to ja do szefa zadzwonię i usprawiedliwię, nakłamię, ja nakłamię rodzinie, że on jest w porządku, ja go nie będę oczerniała, ja nie pozwolę, żeby ktoś mu zepsuł opinię, żeby ktoś o nim myślał. A alkoholik ma wyjebane na to, co ty myślisz i co ty chcesz. Zastanawiam się w ogóle, gdzie jest twoja, ja to już nie mówię o godności osobistej, o, yy, o jakimś poczuciu własnej wartości, nie, tylko o zwykłym, normalnym niebyciu natrętem. Natrętem. Jeżeli ktoś mówi spierdalaj, no to trzeba spierdalać. Jeżeli ktoś nie odbiera ode mnie telefonów, to znaczy, że nie chce ze mną rozmawiać. To jest takie proste, że już nic prostszego nie może być, nie? Ale to ja, chamski alkoholik, mówię, jak to wygląda z punktu widzenia alkoholika. Alkoholik ma jeden cel. Alkohol. Bo alkohol uwalnia go od napięcia, daje mu spokój wewnętrzny, poprawia mu e, pozytywne widzenie świata, uwalnia go od lęków, a ta znowu przedzwoni, będzie pierdolić mi znowu nie pij, nie pij, nie pij, nie? Prosta sprawa jest. Wybaczcie za to, w jaki sposób mówię, ale ja mówię to, co myśli alkoholik. No niestety, przykro mi to dzisiaj jest stwierdzić, ale ja nie pamiętam, kiedy moje dzieci miały dwanaście, piętnaście, osiemnaście lat. Ja pamiętam, jak były maleńkie, kiedy jeszcze nie byłem taki pogrążony bardzo. A teraz już mają po trzy dychy, nie? Kiedy to się stało? Nie mam pojęcia zielonego. Bo w dupie miałem wszystko. Mi dzieci przeszkadzały, mi żona przeszkadzała. Wkurwiało wszystko, jak ja zajeżdżam z pracy i już mam tam ćwiartkę, tam mam flaszkę, a ta lezie znowu do mnie. Syn idzie, tatuś, już na górę, bo cię nie można potem do szkoły dobudzić. Rozumiesz? Nikt i nic nie jest yy, ważne dla alkoholika, jeżeli w porównaniu, w konfrontacji z alkoholem yy, przegrywa każdy, zawsze i wszędzie. I nie ma jeszcze człowieka, który potrafiłby uzdrowić alkoholika wbrew jego woli. Tylko współuzależniona ma taką chorobę w głowie. Myśli, że potrafi jemu pomóc wbrew jego woli. To tak nie działa. Ale zostawmy to, co moje, bo, bo ja mogę się mylić. Jest taka bardzo wykształcona pani psycholog, terapeuta, Joanna Flis, napisała świetną książkę Współuzależnieni. Polecam. Specjalnie dla ciebie. Tym, co najczęściej zaskakuje osoby współuzależnione, jest fakt, że ich zachowanie wcale nie prowadzi do osłabienia uzależnienia, na które choruje bliska im osoba.
Zwykle jest to całkiem na odwrót. To, co robi osoba współuzależniona, współgra z tym, czego potrzebuje osoba uzależniona, a właściwie jej choroba, aby nadal się rozwijać. Można powiedzieć, że są to dwa bieguny tego samego problemu. Choć wydaje się to zaskakujące, im więcej wysiłku wkłada współuzależniony w naprawianie konsekwencji uzależnienia i ratowanie chorego, tym silniejszy staje się jego nałóg. Rozumiesz? Nie wydaje mi się. Porzucenie współuzależnienia pełni w ten sposób dwie funkcje. Ratuje osobę współuzależnioną oraz zatrzymuje zachowania wzmacniające nałóg. Więc y, informacja, postaraj się zrozumieć. Te wszystkie twoje zawracania dupy, dzwonienia do niego, naskakiwania, latania wokół niego jak mucha nad kupą, nie? Bo to nie można do niczego innego porównać, bo to jest, wiesz co, to jest żałosne. Ja wiem, co ty czujesz. Ja wiem, że masz potrzebę kochania, masz potrzebę nadkontrolowania, masz opiekę nad, nadopiekowania, chcesz być bluszczem, chcesz go obrosnąć, chcesz za niego decydować, chcesz go uzdrawiać wbrew jego woli, nie? Chcesz mu pomóc? Daj mu święty spokój, co? Pozwól mu ponosić konsekwencje. Im prędzej straci ciebie, prędzej straci całą rodzinę, prędzej straci pracę, im prędzej pogrąży się na zdrowiu, tym prędzej ma szansę zacząć zdrowieć. To, co robisz ty, przedłuża jego, jego cykl picia, jego, jego chroniczne picie, co doprowadza do śmierci. Bo ciebie może oszukać, mnie może oszukać, próbować może mnie oszukać, bardzo wątpię, czy się uda, ale serca nie oszuka, zawały dwa za mną. E, zapalenia trzustki nie oszuka, dwa stany zapalne za mną. Obtłuszczenie wątroby za mną. Początki marskości wątroby za mną. Wątroby też nie oszukasz. Do ciebie jeszcze mówię. Jeżeli ulegasz zachowaniom nadopiekuńczym, podejmujesz rolę wspólnika nałogu. Rola ta prędzej czy później wyczerpie twoje zasoby emocjonalne, poznawcze, społeczne i finansowe, a alkoholika docelowo doprowadza do śmierci. Tyle. Zapa- postaraj się zapamiętać, jeżeli ktoś ci mówi, że nie chce, to znaczy, że nie chce. Tyle. Co możesz zrobić? Nic nie możesz zrobić. Możesz się pomodlić, możesz zająć się sobą, możesz zadać sobie pytanie, czy ty chcesz żyć w ten sposób? Bo prędzej przejdzie wielbłąd przez ucho igielne i prędzej, prędzej dwudziestu alkoholików wyzdrowieje, niż jedna współuzależniona tak naprawdę zrozumie i uwolni się od głupoty swojego serca. Bo przecież nie obraża się, ale to, co robisz, jest absolutnie nierozsądne, nie? To latanie za tym pijakiem, wzmacnianie, pokazywanie, że on jest ważny. No kurwa, pić nie umierać. Pić nie umierać, kurwa. Ameryka. Chcę ci powiedzieć, że gdyby moja żona ode mnie nie odeszła, ja dzisiaj już bym nie żył.
Dzięki temu, że odeszła i straciłem już wszystko, ona była ostatnim moim przyczółkiem, no to postanowiłem albo zdechnąć, albo żyć. Wybrałem życie, ale już nie w ten sposób, co, doty- co dotychczas. Poszedłem się leczyć, poszedłem zdrowieć, już nie miałem komu się żalić, już dla nikogo nie byłem ważny, już nikomu nie mogłem chlipać, płakać do ucha. Musiałem wziąć sprawy we własne ręce. Poszedłem na terapię, poszedłem na mityngi, zacząłem zdrowieć, ponownie zacząłem wojować o miłość mojej żony i dziś jesteśmy znowu szczęśliwym małżeństwem. Zdrowego rozsądku życzę. Bądź w zgodzie z Bogiem, cokolwiek myślisz o Jego istnieniu. Pomyśl sobie, co kosztuje ciebie ta miłość. Ciebie, twoją rodzinę, jakie ponosisz koszta tego obłędu, tej obsesji. Czy to jest tego warte? Czy, czy, czy nie lepiej się skupić na ludziach, którzy są warci kochania, opiekować się ludźmi, którzy są warci twojej troski. Jeżeli chcesz pomóc alkoholikowi, jeszcze raz to podkreślę, pomóż mu w ten sposób, aby mógł wreszcie zacząć ponosić bardzo bolesne i bardzo dotkliwe konsekwencje swojego pijaństwa. Tyle. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Pozdrawiam. Pa. Alkoholik z Leicester. Zapraszam.